Cześć, z tej strony Brygada Bagienniaki. Dzisiaj krótki poradnik, jak pomalować replikę. Nie będę tutaj malował całej, tylko front, gdyż on jest najbardziej porysowany, a przed sezonem chcę, żeby replika wyglądała jak nowa. Także demontuję front. W tym modelu jest to bardzo proste, wystarczy odkręcić jedną śrubę. O i wysuwamy cały front. Następnie usuwamy lufę wewnętrzną razem z komorą i zabezpieczamy. Tutaj akurat taśmą izolacyjną zabezpieczam blaszkę, która osłania nam komorę hop-up. Gdyż ona troszkę lata, a nie chcę, żeby ona mi przeszkadzała w czasie malowania. Szyny RIS nie będę malował, gdyż jest ładnie oznaczona, także później zabezpieczę ją taśmą. A tutaj teraz papierem ściernym na gąbce ładnie zmatuję całą powierzchnię. Nie trzeba się spieszyć, tak żeby dokładnie zmatowić, żeby lakier nam ładnie później pokrył całą powierzchnię. Wszystkie zakamarki jak najdokładniej należy zmatowić. Następnie suchą, czystą szmatką czyścimy. Do zakamarków wyczyszczenia używamy pędzla. To będzie, jak wyczyścimy, to będzie rzutować później na pomalowanie repliki. Jak każde pyłki będzie później znać na lakierze, także lepiej wyczyścić dokładnie, nie spieszyć się. Szynę RIS zabezpieczam taśmą izolacyjną z jednej, później z drugiej strony. Tu jest pod kątem, także ładnie taśma się trzyma. Najpierw trzeba przykleić właśnie tutaj pod kątem, a następnie dokładnie całą szynę. Nadmiar taśmy oczywiście trzeba usunąć.
Tutaj ja używam akurat środka czyszczącego do PCV, ale zwykły rozpuszczalnik też jak najbardziej się do tego nadaje. Gdyż będę całą replikę musiał dokładnie pokryć tym rozpuszczalnikiem, żeby wszystkie tłuszcze, wszystkie brudy nam się ładnie zmyły. Nie ma co się bać, należy dużo tego używać, on bardzo szybko paruje. Tutaj zresztą widać, jak szybciutko pokrywam, on już pod pędzlem zaczyna parować. Ja wybrałem do malowania czarny mat, jakiś taki zwykły z marketu, najzwyklejszy. Ma to do siebie, że no niestety szybko się rysuje, bo nie zawiera utwardzacza, za to bardzo odpowiada mi jego kolor. Z daleka, bardzo dokładnie, powoli pokrywamy cały element. Jeżeli będziemy to robić za blisko i za szybko, powstaną nam zacieki, dlatego takie malutkie chmurki z daleka. Niech to się ładnie pokrywa, niech się ładnie rozchodzi. Ten lakier bardzo szybko schnie. Tu zresztą widać, że już tutaj ten element był raz pokryty. Ja teraz nakładam drugą warstwę i on bardzo szybko, momentalnie schnie. Tych warstw trzeba nanieść, no im więcej, wiadomo, tym lepiej. Ale ja tutaj zrobiłem 4 warstwy lakieru na każdą stronę. Tutaj już widzimy 2 razy pokrycie i teraz będę malował po raz trzeci. W ciągu 5-10 minut ten lakier już wysycha, także jest bardzo, bardzo sympatyczny do pracy. Bardzo szybko można to zrobić. A tutaj będzie efekt końcowy malowania. Sami ocencie. Tutaj góra jest pomalowana, body nie jest pomalowane. Można się przyjrzeć się dokładnie, jak to wygląda. I tutaj pod lepszym światłem. Dzięki! To wszystko na ten temat. Do miłego zobaczenia w celowniku i na spotkaniach.